Czym jest system Child Alert? Na czym polega? W jakich sytuacjach się go ogłasza? Jakie przesłanki muszą zostać spełnione, aby został uruchomiony? Obejrzyj materiał do końca, a dowiesz się wszystkiego. Wczoraj cała Polska została postawiona na nogi właśnie przez ten system w celu poszukiwania zaginionego dziecka, 11-letniej dziewczynki. Z racji tego, że sprawa już się dobrze skończyła, dziecko zostało odnalezione całe i zdrowe, to nie będę ponawiał tych personaliów, żeby chronić prywatność dziewczynki, jak i jej rodziny. Natomiast sam system Child Alert powstał w latach 90. w Stanach Zjednoczonych. Aktualnie obowiązuje w wielu krajach, zarówno Europy, Azji, jak i Ameryki. I ma na celu właśnie usprawnienie poszukiwań zaginionych dzieci. W sytuacji, gdy dojdzie do zaginięcia dziecka i poszukiwań go, Centrum Poszukiwań Osób Zaginionych Komendy Głównej Policji może ów system uruchomić. W sytuacji, w której zagrożone jest zdrowie lub życie dziecka albo zachodzi uzasadnione podejrzenie, że dziecko jest ofiarą przestępstwa przeciwko wolności bądź przestępstwa przeciwko zdrowiu i życiu. Niezbędna jest również ku temu zgoda rodziców albo sądu rodzinnego, aby ów system uruchomić. W takiej sytuacji, gdy system jest uruchamiany, wszelkie informacje dotyczące zaginionego dziecka, w tym jego wizerunek, pozyskane informacje od rodziców o tym dziecku, okoliczności, w których zaginęło, są rozsyłane w zasadzie, nazwijmy to, do wszystkich świętych, do mediów, w internet. Jak wczoraj się również przekonaliśmy, jest to rozsyłane również w ramach alertu RCB. Celem jest to, żeby informacja o poszukiwaniach dotarła do jak najszerszego grona odbiorców w społeczeństwie, na terenie całego kraju, tak aby możliwie każdy obywatel był uczulony na to, że dane dziecko jest poszukiwane, jeżeli ma jakiekolwiek informacje, żeby się z nimi podzielił. W ramach uruchomienia tego systemu zawsze jest również uruchomiona specjalna infolinia 995, gdzie każdy, kto ma jakąś informację związaną z poszukiwaniami, może się podzielić nimi z policją. Dzięki temu system dociera do naprawdę szerokiego grona odbiorców. Informacja jest powielana, jak sami wczoraj widzieliśmy, przez w zasadzie wszystkich, do których ona dociera i zwiększa to ogromnie szanse na znalezienie zaginionego dziecka. Szczęśliwie w Polsce system nie musiał być wielokrotnie uruchamiany. Wczorajsza sytuacja to był dopiero szósty raz, odkąd obowiązuje. Obowiązuje on już od ponad 10 lat. Szczęśliwie dobrze się skończyło. Miejmy nadzieję, że system Child Alert będzie musiał być uruchomiony jak najrzadziej, a jeśli już będzie musiał być uruchomiony, to skończy się tak jak wczoraj. Szczęśliwym zakończeniem. Po więcej praktycznej wiedzy zachęcam do obserwacji mojego profilu.